Ja tylko nogi dobrze przygotować. Może się wywrócę. Nakryć Marta. Powiedziałem, że zamotają. Widzę, że kręci, cieszę się niezmiernie, że kręci. Nagryź nasze niemoty. O, do.
Tak się pokonuje góry.
No, dokładnie! No, a nie tam łażenie, chciałem mocy. Wygodnie, przyjemnie. E, dzień dobry. Czy na Grunwald to tędy?
Tak.
A na Giewont?
Giewont!
A to nie to samo? Ładnie pan kręci.
Jola, to jest to nasze schronisko, tak?
Tak, to jest tak.
To, to ze świąt?
O, wreszcie zobaczycie je w ogóle.
No!
Co powie?
Pięknie!
E, słuchajcie.
Znaczy, żebyście, jakbyśmy się pogubili czy coś, żebyście wiedzieli, gdzie idziemy, jak idziemy. Idziemy tu do góry.
Ale jest taka opcja, że się pogubimy?
No, może być.
Nie, nie ma takiej opcji.
Różnie bywa, nie?
Znaczy, jak Sylwia prowadzi, to może być taka opcja.
To my ją pierwszą
Oczywiście.
Sama
zgubiliśmy już, nawet
Idziemy na
się zgubi.
nie wiemy.
górę.
Gdzie, gdzie parking?
Gdzie parking? Jak się nazywał ten hotel?
Jak się nazywał ten hotel?
Nie wiem.
Ona, ona już, <laughs> ona już jest po.
E, możecie nie przeszkadzać, bo przedłużacie.
Ja już poszłam.
Idziemy na górę czarnym szlakiem.
Oczywiście ta operator
Menedżer jest tylko jeden, tak?
I tego się, tego się trzymamy.
kamery. E, operator kamery. E, przedstawcie się.
Jestem Wiesia.
Zbyszek. Proszę, nowi
Miło nam.
Z Bogdańca.
uczestnicy. Z Bogdańca, tak.
Zbyszek z Bogdańca.
Zapłacone odznaki. Już teraz wr...
Tak, proszę nas tutaj przyczepić.
Nie, nie będę dziurawił. O!
Ale nie, proszę przyczepić,
No, ale to
Nie,
proszę dziur...
dziury ci nie zrobię tutaj.
w kurtce, nie, nie, nie.
Proszę dziurawić.
W kurtce nie rób sobie dziury.
Ale nie dziurawić, proszę dziurawić. To jest wyjątkowa oznaka w wyjątkowym miejscu, z wyjątkowymi...
Nie, nie, nie. Słyszysz?
Obok wyjątkowych okolicznościach, z wyjątkowymi osobami. Proszę kurtkę dziurawić.
Możesz mnie pocałować w rękę teraz.
Słuchajcie, słuchajcie, rzadko się zdarza, że chcą nasi członkowie, żeby im kurtkę przedziurawić, bo aż mi ręce się trzęsą z tego wszystkiego, nie mogę wyciągnąć odznaki, że tak powiem, jest, jest, jest. Na pewno chcesz dziurawić, tak?
Na pewno chcę dziurawić.
Oficjalne przekazanie odznaki, zapisujemy do naszego klubu koleżankę. Jest, jest.
Proszę, jak pięknie. I to czysta przypad... czyste przypadkowe spotkanie w górach.
Proszę bardzo, należy do naszego klubu.
Hello!
Drugą odznakę tutaj masz.
Można? To jest dla Zbyszka.
Dobra, ja idę pod spodem, Wituś. To prosimy do baru teraz.
Proszę bardzo. I teraz zapraszamy
Zbyszku, proszę,
Do baru, do baru zapraszam.
do I Zbyszek też.
Rado.
Gratuluję. I oby częściej takie spotkania.
<laughs> Dziękujemy.
Tylko następny.
Salut.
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 Ja te, też tu jestem.
Tak.
Nie, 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 bo on za kolejkę nie płacił.
A to już widzę, jakieś układy się robią.
Tak, tak. Zapraszam. Kolejną.
Teraz
O, trzy, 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 trzy.
Jeszcze tylko czekajcie na mnie.
Jesteśmy na terenie Parku Narodowego Karkonoszy, więc podróżujemy tylko i wyłącznie ścieżkami wytyczonymi przez P T T i Park Narodowy. Nie chodzimy gdzieś w krzakach, tak jak tu koleżanka chciała nas gdzieś tam wsadzić na minę, że tak powiem, nie? No.
Wspominając naszych kolegów, możemy pokazać, jak to oni schodzili tędy tyłem.
Wspominając. A, tak mówisz? Ty, to ja zaprezentuję. Ty, ty, to masz, masz. Tak, tak się tutaj schodzi na chwilę. Tak się tu...
Jak bolą nóżki.
A czekaj, a w którą stronę się filmuje? O tak?
Ja pierdolę. Kurwa, nie mam pytań, to nie... Jest, jest. Jakby kogoś nogi bolały, to nas ładnie zwraca.
Nie, już się smarowałam.
Marcin, Krzysiu!
Tak, pozdrawiamy was. Idziemy waszym szlakiem.
A czemu to w tą stronę się kameruje?
Jacek, patrz. Co ona robi w ogóle?
Ja pierdolę, oddaj to.
Zabierz jej to. Jak trzeba?
Tamte kamienie to były konie, teraz są świnki.
Nie jedna.
Dobra. Stańmy sobie może tu z boku.
Ale pięknie.
Pięknie, nie?
Trzy świnki, świnka Pepa.
Chodźcie tutaj.
Pepe.
Pepe. Powiem ci szczerze,
Krzysiu.
Od stacji kolej, kolejkowej, linii kolejowej.
Pokaż, jak jest przygotowana.
Jeśli szlakiem, to trzeba skręcić w prawo, na czerwony, jeśli coś tam.
I to wszystko z pamięci.
Nie, nie mów. Nagrywasz to? Nagrywasz to, nie?
One się znajdują na tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt metrów i opowieść to jest, słuchajcie, dół gór.
Są teraz opowieści naszej przewodniczki. Płacze, jak usłyszała imię Janek. Nie wiem dlaczego. Z wrażenia. Prosimy, prosimy.
No i te świnki, znaczy ten Janek się opiekował już tymi świnkami sześćdziesięcioma i takim świniopasem był, nie?
Świniopas.
Ale on chciał odejść od tych świnek, bo on nie chciał już za taką taniochę jeść, tam hodować, nie? Ale ten właściciel powiedział nie, nie, ty ze mną zostaniesz, będziesz pas.
Ekipa słucha, patrzcie, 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 patrzcie.
No i tam wymyślił sobie, że... Jezu, nie mogę, macie jakiś...
Nie płacz, nie płacz.
Nie płacz! Powiedział, nie? No. I później, nie wiem, co tam dalej było.
Ja widać, że się denerwuje, bo się buja.
Patrz, ściąga jest, nagrywaj to do końca.
No i to one się zamieniły w skały.
Jak się zamieniły?
Jak?
Ale dlaczego?
Błoto jak? Tak po prostu?
No tak jak po prostu.
Dlaczego?
A jak na Woźnicy jak było?
Nie, nie, prawie dobrze, prawie dobrze. Nie wiem, co ona tam wietrzy.
Nie myślisz, że ja podnoszę sobie, wiesz.
No ma, wszystko nagrywa.
Tara, słuchaj, to jest wszystko pod kontrolą.
To od razu spakować i zostawiam lodówkę. Albo dam ci numer telefonu. E, czekaj, bo nagrywa, nic nie mów teraz.
Mów, mów.
Nic nie mów teraz, bo nagrywa teraz. Nie chcemy publicznie rozdawać e, prywatnych wiadomości i prywatnych numerów, bo to nie jest wskazane. Że tak powiem.
Dokładnie.
Da. Koleżanka wczoraj o dwudziestej trzeciej napisała, że chce iść.
Tutaj możemy przelać te Budzić cię?
Ania nie ma. I doszła? Doszła.
Oczywiście, dołączyłam.
Tak, bo widziałeś nie. Nie, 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 o dwudziestej.
Tak, tak trzymaj.
W tą stronę.
Wiesz?
Sylwia Dupka sobie. A kto zrobi moim?
Teraz powiedzcie coś ładnego panu, panu.
Zrób mi proszę jeszcze.
Menadżerowi naszej grupy.
Panu, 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 panu się mówi.
Kochamy wyprawy.
O, Agnieszka powiedziała fajnie, kochamy wyprawy!
Kochamy wyprawy.
Ale głosu nie ma
Gdzie ona jest?
Michalina!
nic.
Nic.
Nic, ser.
Za mało kupili.
Za mało, no jak mało wzięli, to i mało popili, nie?
Ale czad ten dach, nie?
No na nim się na sankach zjeżdża.
No, no Arta od razu skocznia.
Dobra, jesteśmy teraz w Łabskiej Bołdzie, proszę bardzo. O, i to są złote napoje, proszę bardzo. Nasz menadżer. Można?
A mi to co?
Ale on tu wyszedł, ja tu dopiero doszedłem. O, proszę bardzo. Idziemy.
Kochamy wyprawy. Zapraszamy.
I zastawia.
I zastawia. Oczy w słup.
No jeszcze?
Nie mam takiej opcji.
Dobra, tak, podskakujemy. Eee, ale niech ktoś skoczy! Ja pierdzielę! Koordynaty zajebiste. A wy na to czekacie.
Halo! Ej! Bo ja dziesięć sekund będę miał, żeby dojść.
Dajesz tu, dajesz.
No to robić czy nie?
No chodź, bo on chce być na zdjęciu. Iza. Ja pier...
Zjebało się.
No i proszę bardzo, mamy rzekę Łabę.
Jakby człowiek było, człowiek było to szczurby bobra.
Proszę bardzo. Byliśmy u źródła, a teraz jesteśmy na mosteczku. I tu ładny jest tam wodospad, ale
Idź, to się załapiesz. Będziesz doklejona.
Co, już włączyłeś?
Zda się? Da się.
Da się?
No.
Miło było?
Tak, i się skończyło. Zda się? Da się.
Da się?
No.
Miło było?
Tak, i się skończyło.
No bo nie muszę sobie na drogę zadawać, ale mi się dobrze w domu pracuje tak średnio. Jak wiem, że nie ma nic takiego, że dużo do ogarnięcia, no to spoko, bo...
Nerwowo się
To będzie taki hardcore, hardcore jak ze schroniska tutaj na
swoim zamku. No i stąd te liczy rzepa, że liczył rzepy, a kobieta mu uciekła. W tym czasie.
Ja nie. Ja nie.
Czyli, czyli Tak, czyli Karkonosz został trochę przekreślony przez księcia Raciborskiego.
Czyli, liczył rzepy.
No i przez liczenie rzep został liczy rzepą.
Co tu będzie?
Yy, Panorama, proszę bardzo.
Nic. Kogo?
Na Łabską Bołdę.
A my tam byli?
Tak, Tam byli.
nie, nie.
Tak, tam jest źródło Łaby, tam troszeczkę widać.
Też my nie byli.
Lańska Bołda, proszę bardzo.
Nie widać
Co jeszcze widać? No tutaj już zwykle nic nie widać, no. Karkonosze piękne. Rezerwat, jesteśmy na terenie rezerwatu przyrody oczywiście.
Nas widać.
Nie, was nie widać.
Nas też nie widać.
O, już skręcił cwaniaczek.
Nie, no cały czas była tak.
Gdzie załatwię? A w zimą? To jeszcze zimą?
Spokojnie, bo mnie na początku też. A gówno prawda. On... On... To mamy dziewięć lat różnicy.
Tak, czasami nie wiesz, czy już daleko, czy już jesteś na miejscu.
Oj, uważaj. Żeby ten napis był, nie? Witek, możemy?
Pięknie, nie?
Pięknie. W końcu widzimy. Po raz trzeci tutaj jestem i dopiero widzę.
Mnie już czterdzieści parę lat, to już dobry wiek jest.
Dzieci masz!
Ty mi reklamę umiesz robić.
Ale telefon możemy zatrzymać?
Nie za tą nogę. Ale na dole też jest trawa. Daleko nie poleci. Nie trzymaj jej nogi, ona się musi lansować.
Wiem.
No, stoimy?
Moją rękę.
Ale co ty robisz?
Wiesz.
Wicia, Weź to schowaj, bo robię, robię nam zdjęcie.
Nie wiem, co on robi.
Co trafił, to złapał, nie? Albo maszynka przerywa po prostu.
Ale mówi, że ja rano nie widziałem tego, ja też to mówię.
Ładnie, nie?
Zdjęć rozbierają czy co?
Ty już się już raz rozebrałaś i pokazałaś.
Pokazywałam. Nie pokazywałam. Co? Po co?
Kasprowego.
No, dokładnie.
Dobry. Dzień dobry.
Kochamy
Teraz czy potem?
Co to za okazja?
Pij z gwinta.
Za to, żeśmy się spotkali wszyscy razem.
A otworzysz?
Jo.
A co, nie masz wody?
Co ci się chce?
Sto lat, sto lat, Żyje, żyje nam.
Pić? No bo matka
Jeszcze raz, jeszcze raz. Jest lerowa.
No.
Czemu wy ludzi trujecie?
Dziękuję. Dzień dobry.
No dawaj z tymi bioderkami. Kochamy wyprawy. Oh yeah.
Ale nie przyjdę za tydzień. Nie przyjdę za tydzień baranki. A ja nockę.
Pewna jesteś?
No.
Cicho, bo tu się nagrywa.
To się wyda.
Się wykasuje.
Marta nie.
Wszystko widać.
Marta nie, ten nagrywa.
A wy co tu siedzicie? Iść już, iść! A nie będziecie podglądać tu wszystkich. No i się usadowili i czekają na widowisko.
W końcu. Pierwszy raz w życiu.
I rzeczywiście nie jesteś baba z jajami.
Nie było jaj widać?
Ale fajne to było, on, on nagrywa, a tu nagle nie, proszę, nie teraz, ona. <laughs> A Witek, a Witek
Marta, nie teraz!
No.
cyk kamerę wyłączył, kurwa. Mówi, proszę, nie teraz, bo się nagrywa.
To już jest koniec.
Nareszcie, nareszcie. Nie ma już nic.
Jesteśmy wolni. Koniec.
A nie popatrzy nawet w tą stronę.
Nie, nie.
Pomachałaby, co, co, ty nie za ważna.
Za ważna jest, wiesz. Tam gościu nam pomacha.
Ta, o widzisz, no to jest półtora gościa. To jest człowiek lasu i pewnie już na ten, no pójdzie na przejście dla pieszych. Można?
No co, zakończona wycieczka.
Tak, tym sposobem żeśmy sobie obeszli. Byliśmy w paru fajnych miejscach. Zrobiliśmy jakieś, pewne, podejrzewam, siedemnaście kilometrów. Przewyższeń nie było za wiele, jest jakieś trzysta pięćdziesiąt metrów. Były alkohole, były ciasteczka, było gorąco, było zmęczenie. No i cudne widoki, co tu i można powiedzieć, śnieżne kotły zachwycają o każdej porze roku. Nawet jak nic nie widać, to i tak jest cudnie.
Tak.
Więc tak jak mówiliśmy na kiedyś i teraz, zapraszamy na nasze wyprawy, zapraszamy do subskrypcji, do polubienia naszego filmiku, czyli łapeczka do góry. No i miło by było, gdybyście pojawili się też na naszym zlocie.
Pik, pik.